Drodzy bracia i siostry, to dzisiejsze Słowo Boże rozpoczyna się od uderzających słów. Ja nie wstydzę się Ewangelii, mówi, pisze święty Paweł. Jak to jest z nami? Czy my też nie wstydzimy się Ewangelii? Tu, kiedy jesteśmy w Kościele, na pewno się jej nie wstydzimy. Przychodzimy po to, by słuchać dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie, by słuchać Słowa Bożego, właśnie Ewangelii, ale na zewnątrz, tam, gdzie pracujemy, w naszych rodzinach i gdzie indziej, także na ulicy, czy okazujemy, że jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa? Czy nie wstydzimy się Ewangelii? Święty Ignacy Antiocheński żył w czasach o wiele trudniejszych niż nasze. Chociaż i wielu naszych braci chrześcijan żyje w podobnych sytuacjach jak święty Ignacy Antiocheński wtedy, na początku II wieku. Są prześladowani. Oni nie wstydzą się Ewangelii, nie wstydzą się do niej przyznać i za to cierpią. Podobnie zresztą jak cierpiał i oddał swoje życie święty Paweł. A my? I można by się zapytać, dlaczego święty Paweł się nie wstydzi Ewangelii? Dlaczego nasi bracia i siostry, którzy także dziś oddają swoje życie za Chrystusa, bo codziennie giną chrześcijanie, oddając swoje życie za Jezusa, za Ewangelię, codziennie. Dlaczego się nie wstydzi? Co jest tą motywacją, która sprawia, że głosi Ewangelię, że się objawia wobec innych jako uczeń Chrystusa, że mówi to, Panem jest Jezus, Jezus jest Bogiem, Jezus jest moim Panem. Otóż mówi apostoł dalej, bo Ewangelia jest mocą Bożą ku zbawieniu dla każdego wierzącego. To jest, bracia i siostry, ta fundamentalna motywacja tego, że święty Paweł doświadczał zbawienia w swoim życiu. Bo kiedy mówi się o zbawieniu, to nie myśli się tylko o zbawieniu tym eschatologicznym, że kiedyś, jak ufamy, pójdziemy do nieba, ale o tym, że tu na ziemi, pośród trudności doświadczamy mocy i miłości Pana Boga, jak nas wyrywa z różnych sytuacji, które wydają się nam być bez wyjścia.
Właśnie, święty Paweł tego doświadczał i świadczył o tym. I tego doświadczał też święty Ignacy Antiocheński. Dlatego gdy wieziono go do Rzymu na arenę, aby tam rzucić go na pożarcie dzikim zwierzętom, prosił swoich braci chrześcijan w Rzymie, aby go czasami nie wykopywali, bo zawsze, tak jak w naszych czasach, są możliwości korupcji, przekupstwa i można wiele rzeczy i dziś, i wtedy załatwić, jeśli ma się takie możliwości. Święty Ignacy podejrzewał, że być może chrześcijanie mają takie możliwości i jego biskupa będą starali się wykupić, więc prosił ich, aby tego nie robili, bo on chce umrzeć za Chrystusa, chce umrzeć z powodu Ewangelii, chce pokazać także tym swoim męczeństwem, jak Bóg jest mocny, bo nosił w sobie i czuł tę moc Boga. Sam zresztą miał przydomek Ignacy Theoforos, to znaczy niosący Boga. To jest, bracia i siostry, rzecz najważniejsza. Po to też tu jesteśmy, aby nie tylko słuchać tego Słowa Bożego, aby przyjmować Jezusa Chrystusa, aby otworzyć się na Jego moc i aby w ten sposób wiara w nas wzrastała, aby się przemieniało nasze serce. I mówi dalej apostoł, że gniew Boży objawia się z nieba na wszelką bezbożność i nieprawość tych ludzi, którzy przez nieprawość nakładają prawdzie pęta. To są wszyscy ci ludzie, miejmy nadzieję, że my do nich nie należymy, że usprawiedliwiając samych siebie, usprawiedliwiając swoje postępowanie i swoje życie grzeszne, zakłamują prawdę, mówią, że jest inaczej niż faktycznie jest. Mówią, że aborcja przynosi szczęście. Cały szereg innych rzeczy, które słyszymy w tym świecie. Kłamstwo na kłamstwie nakładają przez swoją nieprawość, przez swoje, można by powiedzieć, zepsucie, pęta na prawdę. I że na nich z nieba objawia się gniew Boży. Dlaczego? Co to jest ten gniew Boży? Ja tu w niedzielę tłumaczyłem, cytując siostrę Faustynę, a właściwie Pana Jezusa, który mówi do siostry Faustyny. Pan Jezus mówi, że On wsłuchuje się w nasze serca, czy biją dla Niego. I robi wszystko, dopuszczając także sytuacje trudne w naszym życiu, abyśmy się otwarli na Niego, abyśmy zaufali Jego miłosierdziu, abyśmy byli Jego. Ale jeśli człowiek z tego nie korzysta, jeśli się na to zamyka, jeśli to odrzuca, mówi Pan Jezus, gniewam się na nich, gniewam się na nich.
W jaki sposób się gniewa? Zostawiam ich samym sobie i daję im, czego chcą. Zostawiam ich samym sobie. To znaczy, skoro odrzucają mnie i wybierają w istocie pustkę, otrzymają tę pustkę. Odrzucając Pana Boga, Jego miłość, znajdą się w ciemnościach duchowych, bez miłości. I o tym mówi też apostoł w tym dzisiejszym pierwszym czytaniu, mówiąc, że ponieważ oni odrzucili chwałę Pana Boga, podając się za mądrych, stali się głupimi. Dlatego wydał ich Bóg przez pożądania ich serc na łup nieczystości, także dopuszczali się bezczeszczenia własnych ciał. To były tamte czasy, to są i dzisiejsze czasy. Ten gniew Boży, który objawia się w ten sposób, że Pan Bóg, chcąc zbawić człowieka, wyrwać go z jego grzechu, z jego zakłamania, w którym żyje, robi wszystko, by go uratować, ale jeśli człowiek zamyka się na to Boże działanie i sam staje się mądrzejszy od Pana Boga w swoim życiu, doświadcza właśnie tego, że będąc daleko od Boga, miast się zbawiać i doświadczać mocy Bożej, doświadcza zniszczenia samego siebie, także swojego ciała. Przychodzimy tu, aby Pan przemieniał nasze serca, aby nas napełniał ufnością, abyśmy też mogli doświadczać, cały czas mieć to potwierdzenie, jak cudowna, jak piękna jest Ewangelia. To znaczy, jak wspaniała jest miłość Pana Boga do nas. I abyśmy tę Ewangelię okazywali innym, nie wstydzili się jej, lecz byli jej świadkami. Amen.